Fantastycznie, że w końcu można wyjść trochę na zewnątrz bez maseczek, w sensie zachowując cały czas dystans, cały czas pamiętając, że ej, pandemia się nie skończyła, cały czas dochodzi do bardzo wielu niebezpiecznych sytuacji, ale mimo wszystko mając gdzieś tam w głowie, że słuchajcie, no trzymając ten bezpieczny dystans, można wyjść, można się pouśmiechać, można pooddychać świeżym powietrzem, można wyjść na przykład na boisko i pograć trochę w kosza. Gdzieś z tą koszykówką bardzo się stęskniłem, ale żeby nie było, wyjście na kosza to wcale nie jest taka prosta sprawa, bo najpierw trzeba było gdzieś w piwnicy odnaleźć piłkę, potem odnaleźć igłę do pompki, więc igła została odnaleziona, ale bardzo szybko się złamała, więc trzeba było kupić nową igłę. Okazuje się, że przecież kupowanie igły do pompki w internecie jest bezsensowne, bo taki zestaw igieł kosztuje jakieś 3,50, a przesyłka 9, więc moje sumienie nie pozwalało mi na to, żeby wydać 3 zł i 50 groszy na igły i 9 zł na przesyłkę. Więc zaczęło się jeżdżenie po sklepach, to znaczy znalezienie czasu na to, żeby jeździć po sklepach, potem pojechanie do sklepu, kupienie igły, kupienie pompki, napompowanie piłki, znalezienie czasu, żeby pojechać na boisko i żeby w końcu pograć. Ale w końcu się udało.
Jakim samochodem dzieciaki jeżdżą do szkoły? Hybrydowym. Jakby za moich czasów było takie boisko, to my byśmy z tego boiska nie schodzili.
Szczerze, ale nie jest trochę tak, że Michaelowi Jordanowi pozwalano na dużo więcej niż przeciętnemu zawodnikowi NBA? Popełniał bardzo dużo błędów, bardzo często faulował, przetrzymywał piłkę, robił dziwne rzeczy, na które sędziowie nie powinni się zgadzać, a mimo to jednak przepuszczano to wszystko, ponieważ był po prostu świetnym graczem, robił genialne show i sprzedawał bilety. I żeby nie było, takie 45-minutowe bieganie za piłką do kosza to jest w granicach 300 spalonych kalorii. Mam na myśli taki lekki trucht, rzucanie, czyli w momencie, kiedy ja sam wychodzę na boisko i zaczynam się ruszać. Podejrzewam, że gdyby to był meczyk, to byłoby zupełnie inaczej, ale wszystko po kolei. Mam jednak swoje lata i tak biegać już za tą piłką to już też do końca nie potrafię i zresztą nigdy nie potrafiłem. Ale w końcu się udało i to jest najfajniejsze. Nie można traktować wyjścia na kosza jako elementu treningu, jakiegoś tam wyznaczania sobie celów, pokonywania barier, nic z tych rzeczy. To jest po prostu bardzo przyjemna sprawa i do tego was bardzo zachęcam, żeby właśnie coś takiego porobić. To znaczy wziąć piłeczkę, przypomnieć sobie te lata młodości, dzieciństwa i po prostu wyjść i trochę sobie pobiegać za piłką. Bardzo przyjemna sprawa. Żeby nie było, tego samego dnia jeszcze wróciłem do domu i jeszcze na chwilę wyszedłem na skakankę. Jeszcze popodrzucałem trochę tych hantli, żeby jednak te odpowiednią liczbę kalorii jednak spalić. Ostatnio narzekałem na to, że potrzebny jest zupełnie nowy plan, to znaczy ja wiem, że są plany treningowe, że są trenerzy, którzy potrafią to rozpisać po kolei, co należy robić, żeby osiągnąć wyznaczone cele. Ja, jak już zaznaczyłem, jestem z tych ćwiczących, a nie trenujących, to znaczy z tych, którzy raz na jakiś czas w miarę regularnie wychodzą, żeby trochę się poruszać, żeby spalić trochę zbędnych kalorii, ale nie tak, żeby wyznaczać sobie jakieś niesamowite cele, czy to sylwetkowe, czy to wagowe, czy jakieś tam inne.
I dążyć do tego celu. To chyba nie do końca wypaliło, chociaż kiedyś mówiłem sobie, że kaloryfer 2020, potem mówiłem kaloryfer 2021, a potem poznałem smak lodów czekoladowych z belgijską czekoladą i cały ten misterny plan poszedł. Więc to nie ma chyba najmniejszego sensu w moim przypadku. Najważniejsze to, żeby utrzymać to, przynajmniej to, co udało się zdobyć, a dzisiejsze ważenie pokazało mi 79 i tego będziemy się trzymać. To znaczy, żeby nie było, to też frajdę sprawia, kiedy człowiek tak trochę porobi tych pompeczek, trochę popodnosi tych ciężarów, trochę poskacze na tej skakance i okazuje się, że 2000 skoków na skakance, pyk, proszę bardzo, nie ma najmniejszych problemów. 50 pompek, jak w wojsku, proszę bardzo, to też, żeby nie było, trochę jednak problem stanowi, ale bez jakichś tam większych oporów. A przypominam, że jeszcze rok temu zrobienie 10 skoków na skakance wiązało się z jakimś takim gigantycznym kaszlem i poczuciem, że zaraz mi spłoną płuca. Zrobienie 10 pompek oznaczało, że ramiona płonęły, że to wszystko tutaj po prostu myślałem, że mnie rozerwie na kawałki, a teraz proszę bardzo, wystarczył roczek tak naprawdę niezbyt jakichś bardzo intensywnych ćwiczeń, bo jak patrzycie przynajmniej na to, co robię, to widzicie, że to nie jest jakiś Everest treningów. Ostatnio zresztą w internecie znalazłem jakiś tam kurs, że jak zapłacicie, to trener wam powie, co po kolei należy robić w wersji domowej. W sensie, że takie ćwiczenia, że właśnie tam czytałem, że 90% ludzi marnuje czas, że nie wie jak ćwiczyć i że z tym podręcznikiem to człowiek tam zrobi niesamowite efekty. I to bardzo możliwe. To znaczy pomijam to, że opierać się o miękką kanapę i wykonywać na tym jakieś tam pompki, no nie do końca leży w moim poczuciu ćwiczeń, bo wydaje mi się, że jednak podłoga spełnia lepsze warunki, ale może się nie znam.
Tata, wysusz mi włosy.
Udało się. Włosy wysuszone. Ja to w ogóle powinienem dostać jakiś medal, jeśli chodzi o ogarnianie. W sensie jestem mistrzem ogarniania. Ostatnio narzekałem na to, że właśnie ciężko teraz odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, kiedy mam trochę jednak więcej obowiązków, kiedy chcę połączyć to razem z trenowaniem i z ćwiczeniami <laughs> i z tymi obowiązkami domowymi, bo cały czas wychodzę z założenia jednak, że nie chcę z tego wszystkiego rezygnować, bo to mi też ogromną frajdę sprawia. No to ja nie będę wam tłumaczył, czym zajmuje się wydawca w mediach, ale generalnie jest to taki człowiek, który po prostu ogarnia tutaj, jak na przykład, nie wiem, oglądacie jakiś tam program informacyjny na żywo, że jest łączenie z reporterem, z prezenterem, że jakiś tam materiał leci i tak dalej. To wszystko ogarnia wydawca. Człowiek, instytucja. I powiem szczerze, zawsze się najlepiej właśnie sprawdzałem na takich, przynajmniej tak się czułem najlepiej, na takich stanowiskach właśnie takiego ogarniacza, wydawcy, że tu, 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 tu dzieje się i tak dalej. I to wszystko jest na początku taki gigantyczny stres, a potem wielka radość, kiedy wszystko się udaje. Albo taki stres mobilizujący, kiedy niewiele się udaje, ale jakoś się to udaje posklejać. Albo jest taki kompletny dół, kiedy wszystko leży, ale mimo wszystko no coś, life's go on i show must go on i coś się musi dziać.
Więc wydaje mi się, że bycie takim wydawcą życia to jest to. To znaczy to jest tytuł na kolejny life coachowy podręcznik, wydawca życia. To po prostu, to by było coś, czyli taki absolutny ogarniacz tego od momentu, kiedy się wstaje, do momentu, kiedy idzie się spać. Przede wszystkim sprawdziłem, że najlepiej ćwiczy się mi w godzinach między 17, 18 a 19, czyli tak naprawdę w tych godzinach trzeba celować w swoje ćwiczenie, bo wtedy ćwiczy mi się po prostu najlepiej, mam najwięcej energii i entuzjazmu do tego, żeby się ruszać, więc trzeba sobie tak zaplanować dzień i tak rozłożyć obowiązki, żeby się udało. Jak się nie wstrzelę w ten czas, to każda godzina w tę czy w drugą stronę to będzie problem. Więc już przynajmniej wiem tyle, żeby tutaj się z tym ogarnąć. Wiem, że najlepiej nagrywa mi się wieczorem po 20, 21, więc tak, teraz się to dzieje. Wiem, że kompletnie nie cierpię montować, ale co zrobić? Czasami odlatuję gdzieś tam bardzo daleko, więc ten montaż jest niestety niezbędny. Wiem, że bardzo źle się czuję, kiedy na przykład nagrywam coś na ulicy, nawet telefonem gdzieś tam, to jednak mam gdzieś takie wewnętrzne poczucie, że to jest takie poczucie obciachu, więc nie spodziewajcie się tego zbyt wiele. Więc już mniej więcej potrafię rozpoznać te okresy, kiedy jestem produktywny, kiedy coś mi sprawia przyjemność, kiedy mi nie sprawia tej przyjemności. To już mniej więcej wiem. No i wiem, że jestem jakby cały czas w pędzie, cały czas w biegu, cały czas mam jeszcze coś do załatwienia, wręcz takie listy checkingowe muszę sobie robić, żeby sprawdzić, czy aby wszystko odhaczyłem, wszystko zrobiłem tak, jak być powinno. Na wszystkie maile odpisałem, ze wszystkimi się dogadałem, ze wszystkimi się porozumiałem, wszystko sprawdziłem i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę sporo, a oprócz tego przecież jeszcze i zawiozę dzieciaka do szkoły, i go odwiozę, jak się udaje, i zrobię obiad, jak jest chwila, i trochę jednak ogarnę w domu, więc człowiek instytucja. Każdy oczywiście w domu ma swoje obowiązki, ma ileś tam rzeczy do zrobienia, po prostu ich jest tak wiele, że spokojnie to idzie rozdzielić na dwie, trzy osoby. Ale słuchajcie, kilka jeszcze ważnych ogłoszeń, przynajmniej dla mnie ważnych. Ostatnio przetestowałem mleko roślinne. Kalorycznie mniej więcej nie ma żadnej różnicy z tym normalnym mlekiem. Smakowo, jeżeli jest to mleko smakowe, jest po prostu przepyszne, waniliowe, polecam w szczególności. Nie podaję nazwy producenta, bo to nie o to w tym chodzi, sobie sami sprawdzicie. Natomiast złapałem się na mleku waniliowym i po prostu no, kawa smakuje z tym fenomenalnie. Płatki smakują z tym fenomenalnie. Odkryłem również, że nie mam żadnych problemów z trawieniem laktozy, w sensie tak samo się czuję po mleku roślinnym, jak i po mleku krowim, więc tutaj różnica jest żadna. Jeżeli mogę jakoś pomóc planecie i pić mleko roślinne, to chciałbym tylko, żeby było jednak ciut tańsze, bo wydaje mi się, że jest zdecydowanie za drogie w stosunku do tego, co jest już na rynku jakby dostępne.
Co dalej? Szukałem ostatnio jakiejś konkretnej diety dla siebie. Nic takiego nie znalazłem. Po prostu chleb z kiełbasą ostatnio wchodzi. No niestety, odkryłem po prostu sklep, w którym dają świetną, suchą krakowską, no i sorry, no nie przeskoczę <laughs> tego przynajmniej na razie. Nie widzę siebie akurat, nie widzę tutaj dla siebie jakiegoś ratunku i rozwiązania, przynajmniej na jakiś czas. Co dalej, bo patrzę, że mi się zaraz bateria skończy. Cały czas staram się jednak jeść regularnie, o konkretnych godzinach. Wiem już mniej więcej, co mi się chce jeść rano. Wiem, że nie mogę zapominać o kolejnych trzech posiłkach, tak 4-5 posiłków dziennie, jednak staram się jednak tego trzymać. Dzięki temu po prostu się nie podjada. I tak jak rano potrzebuję zjeść, bo po prostu rano, mam na myśli w momencie, kiedy wstaję o 5, to już tak o 6:30, 7 robię się głodny. Tak samo się robię o godzinie 11:30 głodny i pilnuję tego, żeby jednak koło tej 15 coś zjeść, żeby spokojnie z takim w miarę czystym sumieniem i bez żadnych problemów o godzinie tej 17, 18 potrenować, żeby o 19, 19:30 zjeść kolację. Więc to gdzieś tam to wszystko idzie jakoś spiąć w jeden plan. Ja was zachęcam do tego, żeby się ruszać. Skaczę od ponad roku. Skaczę na skakance. Oprócz tego dochodzą ćwiczenia na hantelkach. 12 kilo za mną i mniej więcej to się trzyma. Z dawnych czasów, kiedy ważyłem prawie 100, zszedłem do 90, z 90 zszedłem do 79 i tego się na razie trzymam i to się nie zmienia. A jeżeli chcecie zobaczyć, co ja tutaj właściwie wyprawiam i o co w tym wszystkim chodzi, to zachęcam was do tego, żebyście korzystali z tych wszystkich elementów, które są w internecie, są w mediach, czyli czy to łapki, czy to subskrypcje, czy to obserwowanie, czy to klikanie w dzwonki i tak dalej, i tak dalej. Po prostu będziemy się widzieć i słyszeć, mam nadzieję, częściej, czy to na YouTubie, czy to na Facebooku, czy to na Spotify'u. Po prostu jesteśmy wszędzie. Do zobaczenia. I jeszcze się bateria nie skończyła, ale zaraz się skończy.